11 miesięcy ciężkiej pracy.
I co, z tego miejsca kończymy projekt klatki na scenę. Siema. Patrz, jaki fresh.
O kurde.
<laughs>
Stary, nie ma czasu. Biegiem, biegiem, biegiem.
Oj.
Nie, nie spokojnie, o 12 zaczynają zawody.
Słuchaj, beze mnie nie zaczną.
Mati, dlaczego jesteś męczący dla swojego trenera?
Słuchaj, ja mam wrażenie, że... Patrz, patrz. Ach, ja mam wrażenie, że to on się bardziej stresuje niż ja. Ja chyba się w tobie zakochałem, wiecie? A ja wpisałem się tam na tę stronę, nie?
Tak, ale później mi Sebastian, tu jesteś, tak?
No.
Mateusz Lesiak, numer 263, no dobra, to już dopisujemy tutaj. No nie ma, no. To będziesz dziewiąty.
Szczęśliwe.
Jeszcze gdzie ja mam to przypiąć przy tych ciasnych spodenkach?
Tak, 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 tak.
Tak, tak i tak, nie?
No jeszcze jest, wiesz, z tyłu.
O jest! Kojarzę tę formę.
Ty już chyba masz dosyć tych, tu masz numery.
Dobra.
<laughs>
Tak, to jest
Pokaż, pokaż klapeczki.
Dobra, tak to.
Dobra.
Ale te na 3-4 tak daje taką trochę pewność tego, że się uda.
Że zaczynamy. No.
<laughs> Czarne numerek. Weźmy. Nie, dobra, nie ma sensu. Trzymaj. <laughs> Idziemy na górę, czy coś?
Mati, Mati, co ci się chce?
Żreć.
Musisz uważać, jak będziesz cokolwiek jadł, bo ci tu skapną wafle, to się wszystko przyklei.
Ty zadowolony jesteś?
To, no to, no, powiem ci tak, w tym czasie to i tak jest
Ja pamiętam, jak powiedziałeś do mnie na drugim odcinku, nie? Słuchaj, drugi odcinek, ja robię trening, bo ja myślałem, że ja zrobię formę do czerwca, nie? I marcowy odcinek i ja mówię, Marcin, a ja myślisz, że ja dam radę? A on tak stoi, wiesz, nagrywamy pełno ludzi na siłowni. Ja od początku mówiłem, że ty się do tego sportu nie nadajesz.
Trening mentalny się tam odbywa teraz.
Nie dojadałeś, nie zbierałeś się.
Tak?
Oh my god, Tarzan!
Tak, dobra.
Ale co mamy tak udawać, dobra.
Tak.
Teraz już?
Teraz.
My niby ten.
Ale podejść tam czy tutaj?
Tak, normalnie idziesz do niego, on nie wie.
Oh my god, Tarzan! Cześć!
Ja się nie uśmiecham.
Musisz. Musisz.
Nie, no co ty, weź.
No tak. No.
Weź, proszę cię.
No ci mówię, no.
Nie, no gdzie?
Ale no ci mówię.
Będę jak cymba wyglądać.
Nie, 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 no.
No weź. Oglądałem takich, co... No dobra, no zobaczymy, wiesz.
Zapraszamy wszystkich zawodników na scenę. Mistrzostwa Polski PCA 2024 sponsorowane przez Fitness Authority.
Zaczyna się. 11 miesięcy czekałem na tą chwilę. 11 miesięcy ciężkiej pracy właśnie zaraz zweryfikuję na scenie. Zajebista droga. Nie mogę się doczekać. Oczywiście wszystko dzięki tej firmie. Przed sceną, napal on stage, z przedtreningówką. To wjeżdża teraz razem z tym i później na drugie wejście powtarzamy zestaw. Let's go! Właśnie w tym momencie mija 4 lata, jak jestem trzeźwy. No jednak stres przed wyjściem do klatki jest dużo, dużo inny, słuchajcie. <laughs> No, to jest bardziej spokojnie. Panowie, dajemy!
Na miejscu czwartym z numerem 263 Mateusz Leśniak. Brawo!
Popłakałem się. Oh, noga mi nie wytrzymała, nie? Puściła. <laughs> Popłakałem. Tu dalej nie dałem rady, nie? Już nie mogłem trzymać.
No, tu.
No. Ja się popłakałem.
Pozowanko, pozowanko, pozowanko.
No, pozowanie, nie?
Forma była.
No.
Plecami trochę słabo było, nie? Tak, to przodem to miałeś najlepszą formę w życiu. Jak się czujesz w ogóle?
Dobrze. Dobrze, no. Dobrze się czułem. Nie, no spoko.
Ale teraz jak się czujesz? Mięśnie tak?
Zmęczony, mięśnie mi puściły. Wytrzymałość nóg. Noga to nie ze stresu mi się trzęsła.
To jest zmęczenie wszystkiego.
No.
Brak elektrolitu, brak wody, nerwy, stres.
No, ale nie mogłem już się oprzeć na tą nogę, słyszysz? Już nie mogłem się oprzeć na tą nogę. W ogóle.
Bo ale to jest niedobrze przed styczniem.
No, nie mogłem w ogóle już, nie?
No.
Już na końcu.
Bo ty nic nie zrobiłeś takiego, co powinno się to dziać, nie?
Na końcu mi się trzęsła cała noga, nie?
No ja widziałem.
No. No tam adrenalina też jest inna, wiesz, to jest... To będzie mnie niosło na adrenalinę, nie? Tu nie ma żadnej adrenaliny. No.
Jest adrenalina jak na grzybobraniu, kurwa. Że ja nie praktycznie mogę się przyznać, że nie pozowałem, bo nie miałem czasu na to. I to jest mój błąd, do którego się przyznaję. I to pozowanie było za przeproszeniem, bo zacząłem pozować 3 dni przed zawodami, gdzie powinienem od pół roku to robić.
Ja już nie będę tego komentował. Ta złość musi być, ta złość sportowa. O to chodzi. Będziesz pracował jeszcze więcej, jeszcze ciężej. Sam wiem. Dobrze, dobrze naprawdę przodem się ustawiał, dobrze pozował i dobrze wszystko pokazywał. Ale jak już się obracał, to się niestety troszeczkę pokręciło. 5 minut przed wyjściem, bo...
Muszę odpocząć teraz, a nie... Misiu, a gdzie są słuchawki? Marek. Marek. Słuchawki gdzie wrzuciłeś?
Słuchawki.
Projekt Z klatki na scenę dobiega końca. To była niezwykła podróż, pełna wyzwań, pasji i nieustannego dążenia do czegoś więcej. To nie jest koniec. To początek nowego rozdziału.
Tarzan! Tarzan znany z Instagrama. Miejsce piąte. Mateusz Leśniak, brawo. Miejsce czwarte.
Czwarty. Słuchajcie, czwarty rok właśnie mija, jak jestem w trzeźwości. Kolejny etap mojego życia. Naprawiam siebie. Piąty na 10. Idę odpocząć. Walczcie o siebie. Nie zapominajcie o tym, że wy w życiu jesteście najważniejsi. I wszystkie problemy kiedyś w końcu miną. Tylko pamiętajcie o sobie. Teraz to pij, co chcesz. Dajcie wody po prostu. Wody. Wody. Słyszałem, że jestem trochę za agresywny.
Się płynnie.
<laughs>
Nie, bardzo, bardzo fajnie to wszystko wyszło, naprawdę.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Cieszę się, że byłeś.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję za obecność i do zobaczenia.
Jesteś za agresywny. <laughs> Musisz być delikatny. Ja wiem, że ty taki nie jesteś. Jesteś takie zwierzę, nie? Sceniczne. Ja mówię, no.
No to co, Tarzan? Czekaj, mam do ciebie mówić Tarzan czy Mateusz Leśniak? Bo teraz musisz podjąć decyzję, czy idziesz na scenę, czy do klatki.
Jak
<laughs>
się gadać.
Dlatego na pewno przyda ci się antyskurcz, bo jesteś odwodniony. <laughs>
Zróbmy sobie chwilę przerwy, bo muszę kogoś zlać i zrobimy drugie podejście, co?
No, ja myślę, że to nie będzie ostatnie.
Na pewno nie będzie, więc...
Poznałem go troszeczkę, ale tak podsumowując co? 11 miesięcy, Ciężkiej pracy. Trochę lekcji pokory, co? Co?
<laughs> Kiedy?
No weź, no nie mów, że nie było ciężko, ty.
Nie no, ciężko było, no.
Da, Tarzan podchodzi, dobra, za 3 miesiące startujemy w grudniu, tak, wychodzę.
Ciężki.
Ej, po 3 miesiącach stwierdził, że nie no, jednak troszeczkę.
Nie dało się tego zrobić, nie da się przeskoczyć czasu i pracy, którą wykonaliśmy.
<laughs> No, stary, to co my zrobiliśmy w te 11 miesięcy, tak naprawdę 11 miesięcy trenujesz na siłowni. No nie oszukujmy się, no wcześniej to ta siłka to była co? Raz na tydzień? Nie, może nie. Chodziłeś, trenowałeś coś w ogóle?
Chodziłem.
Coś tam robiłeś. No ale na pewno nie było to podejście kulturystyczne, nie?
Lekcja pokory, zrozumienie tego sportu, ale większe emocje jednak są, jak kogoś leje po ryju.
No, <laughs> adrenalina, nie no, adrenalina nie do porównania, no bez przesady, nie?
Podobało mi się na scenie, super, ale no... Ale oddaję szacunek ludziom, którzy uprawiają ten sport. Dużo się w moim życiu przez te 11 miesięcy zmieniło i to pod każdym względem się zmieniłem i to organizacyjnym, żywieniowym.
No, ode mnie ogromny szacun, bo chłop zmienił życie o 180 stopni. Wiem jak było, jak wcinał kinderki w samochodzie, a...
A dzisiaj siedzimy po pierwszym debiucie.
<laughs>
Jak oceniasz?
Tak. No bo, a co ja mogę ocenić, no?
Piąte miejsce. Czwarte i piąte miejsca.
Czwarte i piąte miejsce, no. Na pewno wiesz, cóż mogę o siebie powiedzieć. Na ten moment dałeś z siebie wszystko, tak? Bo widziałem, jak się męczysz, z jakim trudem ci to przychodzi. Bo mówię, no bo zmieniłeś naprawdę wiele aspektów w swoim życiu. Od żarcia, od snu, całego dnia i no już nie mówię o treningu. Ale to ci trzeba przyznać i tu na pewno kumple z treningu.
Bo zaraz, słuchajcie, zaraz, bo tu jest cała z nami jest klika.
Tak, kumple z treningu też to potwierdzą.
Wszyscy.
Nie opuścił ani jednego treningu.
I nigdy nie odmawiam łap. <laughs> A teraz wam pokażę ludzi, bez których też ten projekt by nie wyszedł, którzy mnie wspierali też każdego dnia, byli ze mną, są dzisiaj chłopaki. Zapraszam do tyłu wszystkich. <laughs> I co, z tego miejsca kończymy projekt z klatki na scenę. Wracam do klatki, idę kogoś zlać, bo przyszedł kontrakt, ale na pewno zrobimy drugie podejście wyjścia na scenę i pokażemy wam porównanie między dzisiejszym dniem a następnym wyjściem. Zostańcie z nami, obserwujcie nas, nasze social media.
A ja tylko dodam, że przeciwnik ma się kogo bać, bo sam na własne oczy widziałem, jak nawalał w automaty w Dubaju.
Ja tylko automat nie oddaję.
<laughs> Ale automat był do wymiany.
<laughs>
<laughs>
Lecimy coś zjeść, chociaż mi się nie chce jeść. Tak chciałem jeść, a teraz mi się chce.
No.
I to takie błędne koło jest. Dobra, trzymajcie się.
Dokładnie. Pamiętajcie, nie kończymy, lecimy dalej.
Dobra, dziękuję panowie. Dziękuję za dzisiaj.
Zrobiliśmy to! <laughs> Ale znalazł się chłopak na scenie, co?
Mówiłem, że wyjdę, kurwa.
Przychodzi do ciebie gościu z rozwaloną nogą, ledwo chodzi. Ty, za 3 miesiące startujemy w zawodach, Marcin.
O!
Ja mówię, no tak, jasne! <laughs> Lecimy! Ja pamiętam, jak ty o kulach wchodziłeś po schodach na siłownię, ty. Trenować. No.
Ciężko było, no. Nie powiem, że było łatwo, ale nauczyło to pokory dużo, nie?
Ty, ale dałeś radę, tak? Dałeś radę i na pewno następnym razem będziesz, zobaczysz, że tą granicę przesuniesz o 50%, <laughs> bo tak jest zawsze.
No tak.